Zaczynam kolejny dzień z kamerą. No, będzie ciekawie. A ty już wstałeś?
Tak.
Tak wcześnie?
Tak.
Szykujesz się do przedszkola?
Tak.
A co będziesz jadł na śniadanie?
Tosta.
Tosta?
Nie tosta, jajecznicę z be, tym, z tym pokrojonym bekonem.
Jajecznicę z pokrojonym bekonem.
Ale, ale, ale obok.
Obok, dobra, to zaraz zobaczę, czy jest bekon, tak? Okej, zaczęło się najtrudniejsze zadanie, czyli garderoba i wybór rzeczy, które chcę zabrać. Wezmę taką kieckę, t-shirty. No bez takich białych t-shirtów to się nie obejdzie. Jest podstawa zawsze mojej stylizacji, takie t-shirty bardzo lubię. Taką sukienkę. Mm, takie bluzeczki to zawsze wakacje. To sobie też wezmę. Dobra, słuchajcie, jestem na finiszu tego całego przedsięwzięcia. Yy, mam stroje. O, w tym stroju jeszcze nie miałam zdjęcia, więc yy, na pewno go wezmę. Mam topy, mam stroje kąpielowe, mam kilka, w sumie trzy torebki. Krótkie spodenki, stroje. Muszę tylko jeszcze spakować klapki, mm, jakieś adidasy do, do biegania, y, ogarnąć sobie stylówkę na lot, taka, żeby była wygodna i żeby była ok. Nie wiem, czy ja w ogóle połowę tych rzeczy wynoszę, więc y, biorę to tak naprawdę w ciemno i zobaczymy. Ok, lubię różne takie, tore-, y, takie torebeczki. Nie są one dla mnie zbyt praktyczne, jeżeli chodzi o użytkowanie ich gdzieś na miasto, jak idę z dzieckiem, bo no co ja tutaj zmieszczę, tak naprawdę ani picia, ani nic, więc muszę mieć jakiś plecak. E, ale ja sobie tutaj w środku trzymam, słuchajcie, różne takie letnie gadżety. E, bransoletki, jakieś opaski, e, wianki. To są w ogóle rzeczy, które ja kupiłam w Meksyku i, i na pewno je wezmę, bo no to są takie dodatki, które pasują gdzieś do różnych stylizacji, gdzieś sobie zawiązać na przykład e, na nogę taką bransoletkę, więc e, to oczywiście wezmę. Tak, to jest takie, takie moje ulubione. I super ta torebka się, <laughs> słuchajcie, sprawdza do trzymania tego, tu mi się coś zaklinowało, do trzymania tego, żeby się nie rozsypało to w bagażu i żeby nie zajmowało miejsca, więc to jest super rozwiązanie. I chyba to będzie wszystko. Jak tak teraz patrzę, to chyba będzie wszystko. Jedyne, gdzie będę musiała się ubierać, to na kolację. Nie wiadomo, jaki dress code wymaga hotel. Mam nadzieję, że Wiedzą, że lecimy z dziećmi, więc nie będą robili jakiegoś problemu. Raz się tylko spotkałam z tym, że hotel cofnął mnie przy wejściu na kolację, że nie mogę być w shortach. No ale dobra, poszłam, przebrałam się i nie było tematu. Także słuchajcie, także słuchajcie, myślę, myślę dalej. Dobra, słuchajcie, z rzeczy mam wszystko. Z rzeczy mam wszystko, pozostały mi już tylko buty. Najchętniej to bym zabrała wszystkie pary, bo uwielbiam buty, ale no niestety muszę e, kierować się rozsądkiem. Rozpoczynam akcję pakowanie. Mam już przygotowane rzeczy do tego, żeby ułożyć je w walizce. I nie wiem dlaczego zawsze robię to w łazience. Mam najwięcej miejsca, najjaśniej, najbliżej garderoby, najbliżej szafki z kosmetykami, więc robię to zawsze tutaj. Za chwilę Wam pokażę, jak najlepiej, tak mi się wydaje, według mnie, najlepiej pakować walizkę. Tematyczne pakowanie polecam, zwłaszcza jeżeli przenosimy się z miejsca do miejsca i nie mamy czasu na to, żeby za każdym razem tą walizkę na nowo pakować. Ja sobie na pewno poukładam t-shirty, jakieś takie bluzki, jakby na jedną kubkę. Będzie mi też wtedy dużo łatwiej przy rozpakowywaniu walizki do szafy. Widzicie, co tu się dzieje? Tutaj mamy sukienkę. Mam nadzieję, że uda mi się ją założyć chociaż raz, bo naprawdę już od dłuższego czasu szukam okazji i ciągle coś mi wypada i nie mogę jej założyć. Także teraz mam nadzieję, że to się zmieni. Dobra, bluzki. Tak naprawdę bluzek nie biorę dużo, jadę tylko na tydzień, więc bardziej biorę tyle tych t-shirtów, około, nie no, około siedmiu, czyli teoretycznie na każdy dzień jeden, ale wiadomo, że do tego jeszcze dochodzą sukienki, jakieś mniejsze bluzeczki. Dobra, najlepiej sprawdzają się, to już kiedyś mówiłam, rzeczy od Kupisza, które, zobaczcie, słuchajcie, po prostu nie muszę się martwić, upycham sobie tam, gdzie mam jakieś takie luki i mam na to miejsce i po prostu uwielbiam to, najlepsze ever. T-shirty mam z jednej strony, tam mam piżamy, teraz spodenki. Spodenek o dziwo mam bardzo mało, dlatego że drugą część zabiera przyjaciółka. Więc y, trzy pary plus te, a nie, cztery pary muszą być. Już mi tutaj czegoś brakuje. O właśnie, oliwkowe, moje ulubione. Wzięłam sobie nawet taką, słuchajcie, jedną trochę rockową stylizację, którą, e, którą bardzo lubię. I też kiedyś bardzo często w tym chodziłam, to mi się mega kojarzy z wakacjami, więc nie omieszkam jej zabrać. Spodenki. Kupisz, mam od Kupisza, słuchajcie, dwie takie bluzki.
Wygląda w ten sposób, z gołymi plecami. One są świetne na plażę, po prostu, żeby zarzucić na siebie strój i iść i nie patrzeć. Kolejne, kolejne wdzianko na plażę, typowo na strój. Zobaczymy, czy założę, czy bardziej pójdę, bo ostatnio zakochana jestem w tych szlafrokach. E, między innymi przez ich kolor, przez ich materiał nie, nie gnieciący się. Dobra, tak to wygląda. E, tak jak wspomniałam, w jednej części mamy głównie rzeczy e, poukładane mniej więcej tematycznie i w drugiej części mamy torebki. E, tak planuję, że tutaj będą buty, tutaj będą kosmetyki, a tutaj jeszcze inne gadżety, które no niestety muszę zabrać ze sobą. Pokój jest naprawdę bardzo fajny, słuchajcie, czyściutko.
Mama, bawimy się w tą łódkę.
Tak, zaraz się bawimy. Tu mamy łazienkę, więc nie rozumiem negatywnych opinii o tym hotelu, bo wszystko jest naprawdę, wygląda pięknie. Może nie tak pięknie jak ja, ale wygląda przepięknie. Tutaj mamy garderobę. Jest garderoba, kochani, ja zawsze staram się rozłożyć rzeczy, aczkolwiek może to ułożenie nie do końca mi wyszło. Ale tutaj wisi, więc yy, nie można powiedzieć, że idzie mi to źle, idzie mi to całkiem, całkiem dobrze. Tak. Tutaj śpi Madzia z małą. Wzięliśmy dwa takie pokoje z tego względu, że miał dojechać mój mąż, ale niestety nie dojechał, więc jesteśmy tutaj same. Bardzo proszę. Jesteśmy na naszym basenie. Bardzo proszę, no pokaż skok. Wow. Świetnie. I tak cały dzień mija. Tam kawałek dalej, tylko muszę z daleka. Proszę, co się dzieje. Jest lana woda do basenu. Słuchajcie, chciałabym Wam pokazać na tych wakacjach coś spektakularnego, ale no na razie wszystko dostosowujemy pod dzieci. E, wynajęłyśmy auto, więc mamy nadzieję, że najbliższe dwa dni pojeździmy, coś pozwiedzamy. Mamy w, w planach park małp, małpek, gdzie są głównie lemury, które, wiecie, fajnie chodzą, e, wskakują na ludzi, więc to może być, może być fajna atrakcja, mamy nadzieję, nie tylko dla nas, ale i dla dzieci.
For the ocean, I will be
Przepiękne widoki. Słuchajcie, jadę samochodem i przez cały czas widać coś takiego. Przepięknie. Góry z każdej strony. Bardzo proszę, towarzystwo. Co robią? Magda prawdopodobnie karmi Bunię, a Igiś Minecraft. Przed nami jeszcze no półtorej godziny drogi, więc dajemy. Przyszliśmy nad morze. Powiem wam szczerze, że ta plaża nie zachwyca. Nie zachwyca, jeżeli chodzi o piasek, są takie kamyczki. Najważniejsze, że Igor ma, ma radość. Cześć! Ale cię zalewają. Okej, pokażę wam. Y, tutaj mamy pokój. Tutaj jest pokój. I widać tam Magdę. Cześć, Magda! A dziś może chlebek. A co ty masz z tą czapką? Stwierdziłyśmy z Magdą, że tutaj jest bardzo klimatycznie. Jest wieczór, czyli jedyny moment, kiedy mam chwilę dla siebie. I zastanawiam się, jak to dziecko, które tak słodko śpi, może mieć czasami takie rogi. To jest niesamowite. Kto by pomyślał? A tak naprawdę Magda jest za tymi drzwiami, a ja leżę i czekam, aż zasnę.
Spraw?
Pobudka.
Nie mam.
Nie masz internetu?
Zabierz.
Straszna, straszna rzecz.
O nie, to ci tableta cicho.
Dajemy lody. Wracamy. Jesteśmy właśnie w drodze na lotnisko.
Without my love for the ocean, I would be long gone by now. It's some kind of devotion brings me down. That without my love for the ocean, I will be
Co ty chcesz? Apa? Ty jesteś duży chłopak. Magda składa wózek. Czyli no niestety wejście do samolotu z dzieckiem nie jest wcale takie proste. Wózek trzeba złożyć, zostawić przed samolotem. Włożyć go w taki, taki specjalny pokrowiec. O, pokrowiec. Ale było fajnie, słuchajcie, było fajnie, szybko minęło, ale na wyjazd bez mężów e, tydzień był idealny.